Aesthetic.
Sculptra.
Discover the new age of anti-age.
Odkryj nową erę odmładzania.
Subtle, yet noticeable.
Subtelnie, a jednak zauważalnie.
Results that are gradual
Efekty pojawiają się stopniowo i utrzymują się nawet przez dwa lata.
and can last up to two years. Sculptra Aesthetic is not an overnight sensation, not a quick fix.
Sculptra nie jest środkiem działającym z dnia na dzień, nie daje natychmiastowych efektów.
It's the new age of anti-age.
To nowa era odmładzania.
It's the only facial injectable that works gradually and gives you results that can last up to two years.
To jedyny preparat do wstrzyknięć, który działa stopniowo i zapewnia widoczne efekty, utrzymujące się nawet przez dwa lata.
The main ingredient in F D A-approved Sculptra Aesthetic is poly-L-lactic acid, or P L L A.
Najważniejszym składnikiem preparatu Sculptra zatwierdzonego przez Amerykańską Agencję do Spraw Żywności i Leków jest kwas L-polimlekowy, P L L A.
P L L A has been safely used for decades in dissolvable stitches.
P L L A już od dziesięcioleci jest bezpiecznie stosowany w rozpuszczalnych szwach.
In Europe, it's been used cosmetically for over ten years. P L L A is a synthetic material that is gradually and naturally absorbed by the body as it works to replace lost collagen.
Zastosowanie w kosmetyce znajduje w Europie od ponad dziesięciu lat. P L L A to syntetyczna substancja, która uzupełnia utracony kolagen i jest w naturalny sposób stopniowo wchłaniana przez organizm.
Alyssa is an actual Sculptra Aesthetic patient, and as these before to after pictures show, Sculptra Aesthetic gives you a more natural look that doesn't give you away, because with Sculptra Aesthetic, noticeable results emerge subtly.
Elisa to prawdziwa pacjentka leczona preparatem Sculptra i jak pokazują te zdjęcia wykonane przed zabiegiem i po nim, Sculptra nadaje twarzy bardziej naturalny wygląd, który nie zdradza, że poddano ją zabiegowi, ponieważ w przypadku preparatu Sculptra zauważalne efekty pojawiają się subtelnie.
F D A-approved Sculptra Aesthetic is different than the way it works, because it gradually replaces lost collagen.
Dopuszczony do obrotu przez Amerykańską Agencję do Spraw Żywności i Leków preparat Sculptra różni się sposobem działania, ponieważ stopniowo uzupełnia utracony kolagen.
As you age, you may notice changes to your face.
W miarę starzenia się obserwujemy zmiany zachodzące w obrębie twarzy.
For example, the appearance of shallow to deep facial wrinkles and folds.
Pojawiają się na przykład płytkie i głębokie zmarszczki oraz bruzdy.
Over time, wrinkles become more apparent, primarily due to the breakdown of collagen, among other factors.
Z upływem czasu zmarszczki stają się coraz bardziej widoczne, przede wszystkim na skutek rozpadu kolagenu, a także pod wpływem innych czynników.
It is thought that Sculptra Aesthetic works within the deep dermis to help replace lost collagen.
Uważa się, że Sculptra działa wewnątrz głębokiej warstwy skóry właściwej, gdzie pomaga uzupełnić ubytki kolagenu.
As collagen is replaced, it provides a foundation that gradually restores the look of fullness by correcting your shallow to deep facial wrinkles and folds.
W miarę jak kolagen jest uzupełniany, następuje odtworzenie warstwy podtrzymującej skórę, co pozwala stopniowo przywrócić pełniejsze rysy twarzy w miejscu zastosowania preparatu poprzez korekcję płytkich i głębokich zmarszczek oraz bruzd.
The result? A refined, more youthful-looking appearance. Sculptra Aesthetic is the only injectable that works gradually and can give you noticeable results that can last up to two years.
Efekt? Subtelniejszy, młodszy wygląd. Sculptra to jedyny preparat do wstrzyknięć, który działa stopniowo i zapewnia widoczne efekty utrzymujące się nawet przez dwa lata. Uzupełnia utracony kolagen i może korygować zmarszczki i bruzdy w wybranych partiach twarzy.
And can correct facial wrinkles and folds in these areas: smile lines, marionette lines, or wrinkles around the chin.
Zmarszczki uśmiechu, zmarszczki marionetkowe, zmarszczki w okolicy brody.
Talk to your doctor about Sculptra Aesthetic.
Zapytaj lekarza o preparat Sculptra. Oceni on stan twojej skóry twarzy i zdecyduje, czy jest to terapia właściwa dla ciebie.
He or she will give you a facial assessment to determine if it may be right for you. Works gradually.
Sculptra działa stopniowo.
For most patients, an average of three treatment sessions over a few months are needed.
U większości pacjentów konieczne jest wykonanie trzech zabiegów na przestrzeni kilku miesięcy.
The number of treatment sessions, length of treatment, and amount of Sculptra Aesthetic used differs for each person.
Liczba wymaganych zabiegów, czas trwania terapii i dawkowanie preparatu Sculptra różnią się w zależności od przypadku. Gdy będziesz rozmawiać z lekarzem na temat Sculptry, opracuje on odpowiedni dla ciebie plan terapii.
When you speak to your physician about Sculptra Aesthetic, he or she will design a regimen that's right for you.
What to expect after treatment.
Czego można się spodziewać po terapii? Jak przy każdym zastrzyku mogą wystąpić dolegliwości w miejscu wkłucia, takie jak bolesność, obrzęk, wrażliwość lub zasinienie.
As with any injectable, there may be injection site discomfort like pain, swelling, tenderness, and bruising. Avoid the sun or U V lamp exposure until swelling and redness have disappeared.
Unikaj ekspozycji na słońce i lampy U V, dopóki nie ustąpi obrzęk i zaczerwienienie.
You may apply makeup a few hours after your treatment.
Możesz nałożyć makijaż już kilka godzin po zabiegu. W ciągu pierwszych dwudziestu czterech godzin okładaj miejsce wkłucia lodem, to zmniejszy opuchliznę.
Within the first twenty-four hours, apply an ice pack to the injection site. It will help reduce swelling. Do not apply ice directly to the skin.
Nie przykładaj lodu bezpośrednio do powierzchni skóry. Masuj obszar skóry objęty terapią parę razy dziennie przez kilka dni po zabiegu, zgodnie z zaleceniami Twojego lekarza.
Massage the treated area a few times each day for several days after the treatment session, according to your physician's advice.
Masowanie sprzyja równomiernemu rozmieszczeniu preparatu Sculptra, jest więc ważnym elementem pielęgnacji po zabiegu.
Massaging helps to evenly distribute Sculptra Aesthetic, so it's an important part of your aftercare treatment. These before to after photos portray actual Sculptra Aesthetic patients.
Prezentowane zdjęcia wykonane przed zabiegiem i po nim ukazują prawdziwych pacjentów leczonych preparatem Sculptra.
As you can see from Alyssa's before to after photos, noticeable results emerge subtly.
Jak widać na zdjęciach wykonanych przed zabiegiem Elizy i po nim, widoczne efekty pojawiają się subtelnie.
Sculptra Aesthetic can help provide a more youthful-looking appearance that can last up to two years.
Sculptra pomaga osiągnąć bardziej młodzieńczy wygląd, który utrzymuje się nawet przez dwa lata. Sculptra zapewnia naturalny wygląd, a zmiany rozłożone są w czasie.
Sculptra Aesthetic delivers a natural-looking appearance over time, from before, subtly, gradually to be renewed.
Subtelnie, stopniowo, na nowo. Na zdjęciach Renaty wykonanych przed zabiegiem i po nim wyraźnie widać różnicę.
You can see the difference in Renato's before to after pictures. Remember, the changes from Sculptra Aesthetic are gradual, so it doesn't give you away.
Pamiętajcie, zmiany wywoływane przez preparat Sculptra zachodzą stopniowo, więc nie zdradzają, że twarz poddano zabiegom. Poza tym efekty utrzymują się nawet przez dwa lata, więc podobnie jak Franka, możesz cieszyć się nimi naprawdę długo.
And results can last up to two years, so like Franca, you can have plenty of time to enjoy them.